Bycie mordercą, proszę Państwa, to jest ciężki kawałek chleba i przekonał się o tym ten morderca, który został schwytany na przystanku Woodstock, organizowanym przez pana Owsiaka, no i przez Telewizję Polską, dlatego że to ona robi ogromną reklamę, bo jak słucham radia, bo ja telewizji nie oglądam, ale radia słucham, to w programie na przykład pierwszym Polskiego Radia, to zdaje mi się, że więcej jest informacji o tym Woodstocku niż o Olimpiadzie nawet. O Olimpiadzie też jest <laughs> mnóstwo informacji, także to są dwa wydarzenia, które dominują w tej chwili jako takie dwa najważniejsze wydarzenia światowe w, w Polskim Radiu, więc przypuszczam, że w telewizji jest jeszcze ciekawiej. No ale dlatego mordercy, no to nie jest ciekawy okres, dlatego że najbliższe przynajmniej kilkanaście lat no spędzi za kratkami. Tam jedynie w telewizji sobie będzie mógł te Woodstocki pana Owsiaka oglądać, zanim będzie mógł uczestniczyć, uczestniczyć na żywo za jakieś tam powiedzmy piętnaście lat, jak się będzie dobrze sprawował. Proszę Państwa, no znacznie gorzej będzie być mordercą, jeżeli Nowa Prawica, której jestem członkiem, obejmie rządy, dlatego że my postulujemy przywrócenie kary śmierci, dlatego że we wszystkich cywilizacjach od tysięcy lat, cywilizacjach ludzkich, ta kara była i po prostu mordercy no, będą mieli troszkę gorzej niż, niż obecnie. No, i ponieważ myślę, że nikt z Państwa nie ma takich skłonności, to więcej nie będę komentował. Natomiast co do morderców, no to takie mamy plany.